Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć i dodać własny loot w skrzyni w Minecraft. Także zapraszam Was do oglądania. Więc pierwsze, co robimy, to tworzymy nowy folder, nazywamy go tak, jak chcemy, żeby nasz datapack się nazywał. Ja go nazwę tutorial. W środku niego tworzymy nowy folder, który nazywamy data, a po prawej od niego tworzymy nowy plik, który nazywamy pack.mcmeta. A w środku tego pliku wpisujemy coś takiego, a w description wpisujemy opis. Zawartość tego pliku będzie w opisie, a pack format ustawiamy na 61, jeżeli robimy datapacka dla Minecrafta 1.21x. A tak, to powinno być tu. Wchodzimy w ten tutorial, tu jest data, tu jest pack mcmeta, wchodzimy do daty, tworzymy nowy folder i nazywamy go tak, jak chcemy, żeby nasz namespace się nazywał. Ja sobie wybieram tutorial, ale namespace to nazwa, którą będziecie musieli zapamiętać i będziecie się do niej później odnosić. Ta nazwa nie może mieć znaków specjalnych, co za tym idzie spacji, a litery mogą być tylko małe. Wchodzimy do środka i tworzymy nowy folder, nazywamy go loot_table. Teraz wchodzimy do przeglądarki i wchodzimy na taką stronę misout.github.io. Teraz wchodzimy w loot table, jeżeli nam się na stronie głównej to nie wyświetla, to wchodzimy w All Generators i wpisujemy loot table. Teraz type wybieramy na chest i wybieramy pools. Teraz w roles wpisujemy ilość itemów, która ma się zrespić. Ja na przykład chcę 8 albo 9 itemów. Teraz wchodzimy w entries, wybieramy item i wpisujemy nazwę tego itemu. Ja na przykład wezmę cobweb. Teraz dodajemy kolejny entry. Ja na przykład zrobię item diamond i kolejny entry, załóżmy item iron, deep slate iron ore. I jak sobie będę to rolował, to widzimy, wyskakują właśnie takie ilości. Ale ja na przykład bym chciał, żeby było o wiele więcej cobwebów. I jak wyliczyć szansę na pojawienie się tego? Jak obliczyć, jaką wagę trzeba wpisać, żeby była jaka szansa? Tą wagę oblicza się w ten sposób, że waga, którą chcemy wybrać, na przykład chcemy, żeby diament był wagi 2 i żeby obliczyć jego procent na zespałnienie się, to musimy go podzielić na łączną wagę wszystkich przedmiotów. Ja mam 3, więc A plus B plus będzie C i w moim przypadku 1 plus 1 plus 1 to 3, 2 trzecie. 2 trzecie to około 66%, przecinek 7.
Więc, jeżeli chcemy, żeby na przykład Deep Slate Iron Ore miał znacznie większą szansę, 5, diament dajmy na przykład 1, a cobweb dajmy 4, to teraz po obliczeniu tych szans 5 dodać 1 dodać 4 to jest 10, 50 to jest 1 druga, czyli 50%, 40 to jest 40%. Więc z takim ustawieniem można przerolować, zobaczyć, jak to wygląda. Jak nam się to podoba, to kopiujemy skrypt. Przechodzimy do loot table, tworzymy nowy dokument, nazywamy go na przykład własny loot.json. Wchodzimy w niego i wklejamy to. Zapisujemy i wychodzimy. Teraz wchodzimy na mcstacker.net i wybieramy ukośnik give generator. Teraz tak, na samym dole give item musimy wyszukać chest. Teraz komponent będzie nas interesował container loot. Dodajemy i container loot. Wpisujemy nasz namespace, czyli ja to nazwałem tutorial, dwukropek i wpisujemy nazwę tego pliku, czyli własny loot. Teraz klikamy copy i przechodzimy do Minecrafta. Dobra, już mnie zrespiło. I teraz tak, wklejamy tą komendę, którą skopiowaliśmy, klikamy Enter i mamy w ekwipunku chesta z tym właśnie lootem. Jak go klikniemy, to wygeneruje nam się loot, który wybraliśmy. Dobra. Standardowo, jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić suba, lajka, pokomentować tego filmu i widzimy się w następnym filmie. Pa!